Cześć, ja jestem Weronika, a wy jesteście na kanale Wiem, że nic nie wiem. Dzisiaj będą towarzyszyć nam delikatne, piękne dźwięki deszczu oraz burzy, ponieważ zostały mi 2 godziny na nagranie tego, a akurat zaczęło padać, więc no musicie to znieść tak samo jak ja muszę to znieść. Z góry przepraszam za to, że w zeszłym tygodniu nie było odcinka, ale byłam całkowicie zawalona pracą, po prostu nie miałam okazji, żeby cokolwiek nagrać. Ale teraz mam nadzieję, że wrócę do całkowicie regularnego nagrywania. A teraz przechodzimy do kolejnej sprawy kryminalnej. Tym razem będzie to sprawa kanibala z Rotenburga. Sprawa Armina Meiwesa może wydawać się dla każdego z Was dość znana, ponieważ była ona szeroko komentowana. Również ja o samej sprawie dowiedziałam się z jednego urbexu, z kanału Żądny Przygód. Usłyszawszy tę historię, stwierdziłam, że warto ją zgłębić oraz nagrać o niej po prostu odcinek, ponieważ wydaje mi się, że ta sprawa jest po prostu bardzo ciekawa. Nie ma tam za dużo tajemnic, niewyjaśnionych kwestii. Jest to dość jasne i przejrzyste, ponieważ mamy zeznania samego kanibala, który nie bał się mówić o tym, co zrobił. Również cała zbrodnia została udokumentowana na nagraniu. Na samym początku życia Armina było ono naprawdę świetne. Miał on ojca, matkę oraz dwójkę przyrodnich braci, z którymi spędzał praktycznie cały czas, z którymi bawił się świetnie. Jednak to wszystko zmieniło się pewnego dnia, w którym to jego ojciec po prostu wsiadł do samochodu i wyjechał. Mały Armin doskonale zdawał sobie sprawę z tego, co się dzieje i zaczął biec za autem. Jednak jego ojciec nie zatrzymał się i po prostu zniknął. Po pewnym czasie mężczyzna zabrał również z domu Armina jego dwóch przyrodnich braci, żeby zamieszkać razem z nimi i ze swoją poprzednią partnerką. I wtedy też młody Armin został w domu sam ze swoją matką. Jakby nie było mu mało po stracie ojca oraz dwóch ukochanych braci, z którymi był bardzo mocno zżyty, jego matka była dość specyficzną osobą. Była zimna, despotyczna i apodyktyczna. Nie pozwalała Arminowi spotykać się ze znajomymi ani z dziewczynami już w czasie, kiedy był on nastolatkiem. Był on przez nią ciągle kontrolowany i przez to bardzo samotny. Po pewnym czasie jego samotność osiągnęła taki punkt, że zaczął sobie wyobrażać, że ma młodszego brata, który miał na imię Franki. W jego wyobraźni bawił się z nim oraz wskazywał mu, co ten powinien zrobić, jak to starszy brat młodszemu. W tym czasie w głowie Armina zaczęły pojawiać się pierwsze myśli o podłożu kanibalistycznym.
Do tego wszystkiego zachęciły go rozmyślania o bajce, którą czytała mu mama na dobranoc. A była to bajka Jaś i Małgosia. Armin był zafascynowany tym, że wiedźma chciała zjeść dwójkę dzieci i całymi jej przygotowaniami do tego. Czuł wtedy, że w momencie, w którym zjada się jakąś osobę, przejmuje się jej zdolności, siłę duchową, przyzwyczajenia oraz, że z tą osobą jest się już na zawsze, że jest ona zawsze gdzieś w środku. Wtedy też Armin zaczął wyobrażać sobie, że zjada swoich rówieśników, żeby już nie czuć się samotnym i żeby wreszcie mieć kogoś bardzo blisko. Pojawiała się też wtedy masa niepokojących zachowań z jego strony. Na przykład rozczłonkowywał lalki i później smażył ich części na ogniu. Pokrywał się cały keczupem i nagrywał siebie, udając, że jest w tym momencie mordowany. Później zaczął również gromadzić zdjęcia i filmy pokazujące nagłą śmierć. Bardzo go to fascynowało. Jednak przez pewien czas wydawało się wszystkim, że z Arminem jest już całkowicie wszystko dobrze. W pewnym momencie wyjechał on do wojska na służbę, wtedy też zostawił swoją matkę. Poznawał nowych ludzi, zawiązywał przyjaźnie i czuł się tam bardzo dobrze. Przez 12 lat prowadził stabilne życie i myśli kanibalistyczne już praktycznie całkowicie zniknęły z jego życia. Jednak wtedy wydarzyło się coś, co znowu obróciło życie mężczyzny do góry nogami. Po 12 latach jego służby jego matka uległa wypadkowi samochodowemu. Wtedy też niestety musiał on porzucić wojsko i przyjechać do niej, zamieszkać razem z nią, żeby się nią opiekować. Przez skutki wypadku samochodowego kobieta była jeszcze bardziej chłodna i roszczeniowa dla swojego syna. Mężczyzna od razu poczuł negatywne skutki mieszkania z mamą. Jednak po czasie sytuacja stała się jeszcze gorsza, ponieważ jego matka zmarła. Po jej śmierci jego fantazje kanibalistyczne wróciły ze zdwojoną siłą. Wtedy nie czuł on się tylko przyparty do muru, ale również czuł się ogromnie samotny, ponieważ w tym czasie i przez całe jego życie jego matka była w zasadzie jedyną osobą, z którą spędzał czas. I w tym momencie, w którym ona umarła, zniknęła, po prostu czuł się już ogromnie samotny.
Przejął po niej ogromny dom i w nim, na jednym z głównych pięter, postanowił urządzić pokój rzeźnie. Były tam klatki do przetrzymywania ofiar, haki do podwieszania ciał, odpływy na krew oraz materace na ścianach, które służyły do wygłuszenia pokoju. Po śmierci matki mężczyzna postanowił wcielić w życie swoje fantazje. Zgłosił się on na stronę The Cannibal Cafe i tam zamieścił ogłoszenie o tym, że szuka osoby, która chciałaby zostać na własne życzenie zabita oraz zjedzona. Wbrew pozorom zgłosiło się do niego aż 200 osób, które chciały zostać przez niego zabite oraz zjedzone. Z każdą z tych osób mężczyzna spotykał się, żeby przeprowadzić rozmowę. Część ludzi zgłaszających się do niego w pewnym momencie odpuszczała, twierdziła, że to jednak nie jest to. I mężczyzna po prostu pozwalał im odejść. Spotykał się on z ofiarami po to, żeby je poznać, żeby dowiedzieć się, jakie są z charakteru, jakimi są ludźmi, sprawdzić, czy będzie się z nimi dogadywał, ponieważ twierdził, że jeśli kogoś zjada, wtedy ta osoba zostaje z nim na zawsze, a nie chciałby zostać na zawsze z osobą, z którą się nie dogaduje. Dlatego też najważniejszą sprawą w całym tym szukaniu ofiary było to, żeby znaleźć osobę, z którą będzie się dobrze dogadywał. W pewnym momencie zgłosił się do niego Bert Brandes. Brandes był kilka lat starszy od Meiwesa, który wyraźnie w swoim ogłoszeniu napisał, że chce zjeść młodego mężczyznę, który jest dobrze zbudowany. Jednak Brandes podesłał mu swoje zdjęcia. Okazało się, że mężczyzna jest dobrze zbudowany, wysportowany i ma świetną sylwetkę. Dlatego też Meiwes zgodził się na spotkanie z nim. Na początku ustalali szczegóły ich spotkania przez internet. Poznawali się, rozmawiali i w końcu też Brandes postanowił, że jednego konkretnego dnia pojedzie do kanibala, żeby zostać zjedzonym. Wtedy też wziął on dzień wolny z pracy. Sporządził on testament, w którym przepisywał wszystko, co miał swojemu kochankowi oraz usunął dane z komputera, żeby nikt nie był w stanie go znaleźć. Również kupił on bilet do miasta, w którym mieszkał Armin, gotówką, aby nikt nie mógł go wyśledzić przez jego dane z karty kredytowej. Mężczyźni spotkali się na dworcu i wtedy też Brandes wsiadł do auta Meiwesa. Od razu też Brandes zaczął obmacywać i rozbierać swojego oprawcę. Podjechali oni pod dom Armina i weszli do niego już praktycznie kompletnie nadzy. Wtedy też zaczęli oni rozmawiać i dyskutować. Pili razem kawę i omawiali to, co ma się za jakiś czas między nimi wydarzyć.
Pierwszą fantazją Brandesa było to, żeby ktoś odgryzł mu penisa i później go zjadł razem z nim. Kiedy Meiwes się na to zgodził, Brandes nalegał na to, żeby ten włączył kamerę, żeby po prostu zobaczyć to wszystko z perspektywy osoby trzeciej. Wtedy też poszli oni do łóżka i zaczęli uprawiać seks. Kiedy już miało dojść do odgryzienia penisa przez Armina, ten zawahał się. Brandes był niesamowicie zawiedziony, ponieważ miał na to ogromną ochotę i stwierdził, że skoro ten się zawahał, to po prostu nie wyjdzie. Wtedy też ubrał się i wyszedł z powrotem na dworzec kolejowy, żeby wrócić do domu. Meiwes nie chciał tego tak zostawić, dlatego też poszedł za Brandesem na dworzec i przekonał go, że następnym razem taka sytuacja nie będzie miała miejsca i już wszystko potoczy się po myśli ofiary. Mężczyzna wtedy ugiął się i postanowił wrócić z powrotem do domu kanibala. Mężczyźni znowu wylądowali w łóżku. Wtedy też Armin próbował odgryźć Brandesowi penisa, jednak to nie wyszło, było to zbyt trudne, dlatego też postanowili użyć zwykłego noża, co też okazało się być dość nieskuteczne. Udało im się go odciąć dopiero przy pomocy dużego kuchennego noża do krojenia mięsa. Wtedy też mężczyźni poszli do kuchni i Meiwes zaczął smażyć penisa Brandesa razem z czosnkiem na patelni. Później razem próbowali go zjeść, jednak to okazało się niemożliwe, ponieważ danie było zbyt gumowe i zbyt trudno było je ugryźć w jakikolwiek sposób. Dlatego też finalnie danie skończyło zjedzone przez psa gospodarza. Ucięcie penisa na początku strasznie bolało Brandesa, lecz po kilku chwilach stwierdził on z zawodem w głosie, że już go nie boli. A to wszystko przez to, że wcześniej dostał on dużą dawkę leków, które popił syropem na kaszel. Brandes, który miał już odciętego penisa, powoli się wykrwawiał. Dlatego też Meiwes przygotował mu gorącą kąpiel i włożył go do wanny z gorącą wodą. W oczekiwaniu na to, aż mężczyzna wykrwawi się, poszedł on do salonu czytać Star Treka. Wrócił on do łazienki po kilku godzinach i ku jemu zaskoczeniu mężczyzna nadal żył i nadal był przytomny. Dopiero po chwili Brandes zemdlał. Mężczyzna wyjął go z wanny i zaniósł do swojego pokoju rzeźni. Mężczyzna kilka razy przebudził się, jednak potem znowu tracił on przytomność. Meiwes wiedział, że to już jest ten czas na dokonanie ostatniego kroku, czyli po prostu zabicie swojej ofiary. Położył on mężczyznę na łóżku i wziął do ręki nóż. Jednak praktycznie od razu odłożył narzędzie, pocałował mężczyznę w usta, odmówił modlitwę, Przeprosił za to, co musi teraz zrobić i dopiero wtedy ponownie wziął do ręki nóż i podciął mężczyźnie gardło. Odciął mężczyźnie głowę i powiesił go za stopy na haku, żeby z tego jak najszybciej spłynęła krew. Kiedy to się stało, przemył ciało ciepłą wodą i przeciął ciało na pół, później wyjmując z niego wszystkie narządy wewnętrzne. Resztę ciała podzielił na niewielkie części, które zapakował do woreczków i zamroził. Wyjmował je dopiero na odpowiednie i specjalne okazje, żeby po prostu je zjeść. Zanim jeszcze mężczyzna zdążył zjeść całe ciało Brandesa, postanowił on poszukać kolejnej ofiary w internecie. Zamieścił on kolejne ogłoszenie, jednak zamiast ofiary chętnej na zostanie zjedzoną, do jego drzwi zapukała policja, która dotarła do domu Meiwesa właśnie idąc za tropem tego ogłoszenia. Znaleźli oni połowę zjedzonego ciała Brandesa oraz pokój rzeźnie, w którym mężczyzna został zabity. Mężczyzna od razu został zabrany do aresztu i wezwani zostali psycholodzy oraz biegli, żeby określić, co tak naprawdę działo się w głowach obu mężczyzn. Armin nie został uznany za psychopatę. Według psychologów miał on ukształtowaną moralność oraz odczuwał wyrzuty sumienia. Ponoć było mu bardzo źle z tym, że zabił on Brandesa, jednak wiedział, że musi to zrobić. Ludzie w pewnej części uznali, że nie był on nawet mordercą, ponieważ Brandes sam z własnej woli chciał zostać zabity. Czyli to tak, jakby mężczyzna chciał popełnić samobójstwo, a Meiwes po prostu mu w tym pomógł. Na początku sąd uznał tę właśnie wersję za bardzo wiarygodną. W pierwszej rozprawie sądowej Meiwes został skazany na 8,5 roku pozbawienia wolności. Po pewnym czasie prokuratura jednak złożyła odwołanie. Wszyscy podważyli możliwość tego, że Brandes sam z własnej woli zgodził się na zostanie zabitym. Twierdzili oni, że był on po prostu wtedy pod mocnym wpływem leków i dlatego też nie myślał trzeźwo. Ostatecznie więc mężczyzna został skazany na dożywocie. Wszystkich cały czas zastanawiała historia Brandesa. Dlaczego mężczyzna z własnej woli zgodził się na to, żeby zostać zabitym oraz zjedzonym. A nawet nie tyle zgodził się, co sam zgłosił się do tego.
Wykazał ogromną chęć do tego, żeby zostać zabity. Biegli stwierdzili, że wszystkie odpowiedzi kryją się w jego przeszłości, która jest niezwykle traumatyczna. Mężczyzna, kiedy był jeszcze młodym nastolatkiem, stracił matkę, która umarła w wypadku samochodowym. Od samego początku twierdził on, że nie był to zwykły wypadek, tylko kobieta popełniła samobójstwo na drodze, przez to, że dowiedziała się od swojego syna, że jest on homoseksualistą. Również już po śmierci matki jego ojciec wykazywał ogromną niechęć w jego stronę właśnie z powodu tego, że wolał on mężczyzn. Również zastanawiająca jest największa fantazja Brandesa, to znaczy odgryzienie jego penisa, to znaczy pozbawienie go seksualności. Biegli stwierdzili, że przez swoją orientację mógł on się czuć winny i mógł on po prostu chcieć być ukarany za to. Również tę teorię wzmacnia fakt, że Brandes był seksoholikiem. Mężczyzna przez całą tę sytuację z Arminem miał odpokutować wszystkie swoje grzechy, a śmierć miała być dla niego najwyższą formą kary. I to już jest koniec tej sprawy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli chcecie poczytać jeszcze więcej o psychice Brandesa albo samego kanibala, to serdecznie zapraszam, bo wydaje mi się, że to może być bardzo, bardzo ciekawe. Również jeśli Wam się podobało, możecie zostawić lajka oraz suba. A ja już się z Wami żegnam. Cześć!